Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w Adepciorach. Jest ze mną Aga, jest Tomek.
Jestem!
Jestem!
I jakaś...
Intro!
A, intro, no dobra, intro.
<laughs>
I jakaś Kate Denson.
Jaka cikulinka, taka rusałeczka. O Jezu, aż mi Wejter wjechał.
No, no ci wjechał.
Taka, jak to się mówi? Boże, nie mam słowa. Jak to się mówi?
No właśnie.
Jakie ona ma biodra, kukmal. Znaczy popatrz.
<laughs> Kuk.
Co?
No patrz, jak ją w biodrach rozwaliło.
Ej, jak to się mówi? Jak się mówi na coś takiego, jak ona ma ubiór? Come on!
Ludowego?
O, ludowy, taka ludowa Kejciocha, dobra.
O Jezus Maria, serio?
Ludowa.
Lodowa Kate.
Mam tę moc, mam tę
Ludowa, nie lodowa.
Dobrze, że
Także moi
moc.
nie lodowa.
drodzy, my tutaj gramy tymi postaciami, na których jeszcze adeptów nie mamy. Ja gram dzisiaj Ace'em, bo ostatnio grałem Lori. Aga gra Steve'em, bo ty wbiłaś już na Ace'ie.
Steve'em. Ejsie, no.
Tomek ma też do wbicia 3 i słuchajcie, umówiliśmy się w ten sposób, że zrobimy to tak, że gramy normalne mecze, każdy powbija, jeżeli ktoś nie wbije, to a inni wbiją, to te osoby grają takimi postaciami, pewnie takimi perkami, żeby po prostu za wszelką cenę tej osobie po prostu wbić adeptów, żebyśmy wszyscy mieli wszystko.
Pomoc.
Co będzie później po adeptach? Nie wiem, zobaczymy, może jakiś inny challenge się wymyśli.
A czekajcie, kto kim gra?
Ja Ace'em.
Ty Ace'em, a Tomek?
Ace'em.
Też Ace'em?
A, czyli dwóch Ace'ów.
No AC.
AC.
No AC, ty, AC.
AC, AC, AC wybielacze.
AC wybylacza.
Także dobra, to co?
Aha, okej. <clears throat>
Słuchajcie, zaczynamy. Także przypominamy wam też o łapkach, komentarzach, subskrypcjach, social
Czekam się.
Cześć.
mediach, G2A, wszystko w opisie, standardowo.
Ej, ty ze Stranger Things, chodź tu.
A to ty tu! A ty to do mnie mówisz.
A to ty tu.
Dobra, Tomek.
Chodź, masz apcieciorę.
Ja jestem bardzo ciekaw, jakie on rangę przypisze.
O?
Aga, chodź, ja po cebulę.
Tomek, ty masz 19, dobrze widziałem?
Ale poczekaj. No, 19, no.
Chyba ta, no, 19, no.
A ty, Aga, którą?
Trzecią jeszcze? Ale
O.
Ja mam czwartą.
może dzisiaj spadnę na czwartą. No.
Jest pedo.
No nie.
Kuźwa.
Jest Myers, no.
Widzę go, widzę go.
Majer sam wziął. Gdzie go widzisz?
Jest przy budynku na środku.
No. Ja tu prawie cebuliłem na różku.
Wiecie, że ja go nie widzę?
Ale jest i on był tutaj przy mnie, ale on się...
To tam, Aga, gdzie się lampisz.
To kuźwa mi zasłania wszystko.
Znaczy tam był, wiesz, teraz ja teraz nie powiem, że on tam dalej
O, tu jest
O Jezu, tu jest...
jest.
Tomek.
Jezus.
No weź, ty się mnie boisz?
Kuźwa, tylko drugiego też, bo tu chodzicie, kuźwa.
Od kiedy?
Od zawsze się ciebie boję.
O Jezu.
To nie jest żadna nowość, Tomku.
Dobra, robimy tu gena, no.
Nieprawda.
On jest tam po drugiej stronie.
Nawet w nocy zostawiasz zapalone światło.
On się na randomie, słuchajcie, chyba ładuje, wiecie?
Okej.
<laughs> Boże. Okej. Mówcie, jak będziecie go widzieć.
Dobra.
Ja myślę, że wtedy naprawdę usłyszysz.
Też mi się tak wydaje, naładuje się.
Myślisz?
O nie, jakieś Discordy mi tu strzelają.
Strzelają.
Zapomniałem wyciszyć.
Co?
I wiecie...
A gorzej by było, jakby siedział u góry, na nas gapił.
Nie.
Nie, on był gdzieś tam po lewej stronie.
Po lewej.
No myślę, że teraz pewnie tu przyjdzie.
Tam właśnie gdzie biegniesz.
Bo tak? To idę stąd.
No ale tam był wcześniej już, nie teraz.
Ej, słuchajcie, czy wam też się świeci cały czas w rogu jakieś problemy z połączeniem?
A piduję tej drysy. Nie.
Nie.
Kurczę, bo ja widzę, że internet nie działa dobrze, a mam
Ej, chodźcie do budynku. To my...
W lewym górnym rogu mam jakąś taką...
zegarek taki.
No?
No to tak.
A! Jezus! Popieprzyło cię!
A pieprzu!
<laughs> To są problemy chyba z Dead by Daylight, jeżeli Tomek też ma.
Kupiłem się na zegarku.
Ty, Aguś, nie masz?
Help me! O, nie!
W lewym górnym rogu, Aga.
Ja się boję.
Ja się boję.
On był w domu, ale zostawił mnie. Nie, jednak nie. Idę.
Sprawdź w tym boku, czy masz.
Kuźwa, nie mam!
Wiecie co, najlepiej by było w sumie, gdybyśmy, słuchajcie, skupili się na genie w środku, bo to jest najbardziej gen taki...
<laughs> Róbcie. Ale on jest tu w środku ze mną.
Ja wiem, ale mówię, trzeba by było go wykurzyć stamtąd i robić tamtego gena, bo to jest taki najbardziej...
Aga, bądź przynętą.
Nie chcę. Ja chcę.
Ale musisz.
Ej, dobra, jednak ma randoma. Dobra, to jestem w środku.
Dobra, to staraj się robić tego na górze.
Alright. A się przestraszyłam jednak. Tomek też.
Jednak. <laughs>
<laughs> No.
No ja ciebie.
No wiem, to dobrze. Ej, oni stękają w domku.
Nie. To nie podsłuchuj.
Oni chyba są tutaj.
Nie podsłuchuj.
Oni się bawią na dole.
I pamiętajcie, żeby wszystkie totemy niszczyć, bo żeby nie wrzucił nam
Oni się bawią.
Tak.
Noeda na koniec, nie?
On chyba ma... O! Przecież ciachnął jego, nie ciebie.
Kuźwa, ale przy mnie. O kuźwa.
O, widziałem, Aga, wyszłaś.
Ej, on tam przyszedł. Ale dlaczego on ją miał na raz? A, bo ona była dziabnięta.
Tak, tak, tak.
Ja mam dość pedo, nie? Nie chcę. On przychodzi bardzo cicho od tyłu. Nie, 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 nie. O Boże, zawał.
Kurde, on tu przyszedł do gena, gdzie...
On go wiesza? Coś robi? Nie? A tak, dobra.
Z nią?
Kurde, widział mnie, ja pierdykam.
Nie wiem, z nią, z nim. A, to ta rusała.
On mnie goni, więc może...
Aga, pamiętaj, żeby główki cebulić.
A nie.
O, jest to główka.
On mnie nie goni.
To niedobrze wróży.
Czekaj, ja idę naokoło do pani wiszącej.
O nie, jest jednak tu.
Gdzie jest? Jest koło wisielca?
To jestem całkiem z innej strony.
Znaczy on mnie goni w środku.
Aha.
To ja idę po nią.
Zrobił się.
Idę! Idę, diutowa!
Aga, on chyba poszedł.
Idzie, no ty kur...
Tak, poszedł.
No dlaczego no?
No i tunel.
Nie było go!
Nie, bo on, wiesz co, mnie gonił i on wyszedł
Przepraszam.
Przepraszam.
tak jak ja, za mną i tylko poszedł do was zamiast do mnie.
Wybacz, przepraszam.
Przepraszam, nie chciałam.
Ja nie umiem w inny sposób wyrazić tego, co dziś czuję.
Co on robi?
<laughs> Zrobił momento.
O nie.
To już?
Chyba tak, tak.
No. Przepraszam, proszę pani. No ale go nie było. On... Myślałam, że goni ciebie, bo jest w budynku, a on wyszedł.
Pieprzyłaś panią na minkę.
No, konkretnie.
Ale lipa. Ale on ma memento to memento memento? Czy ma to
Chyba ta.
Nie wiem.
swoje? Ale nie, on nie jest naładowany na trzeci poziom.
Nie wiem.
Na trzecim poziomie chyba może zabijać.
To może... Nie wiem.
Kuźwa, przepraszam, proszę pani.
Dobra, ja mam painful, bo jestem w piwni, wychodzę.
To?
Byłem w piwni, bo ja skrzynka tego.
Cipiałeś tej?
Tu jest główka.
Ej, w ogóle jaka jest mgła, widzicie to?
Nie?
Jest, jest.
Nie widzicie mgły, tak?
Nine.
Kłamiesz, Tomek.
Przecież w budynku jestem, ja ci mam mgłę widzieć w budynku.
On poszedł do krzaka.
Kuźwa, ja jestem w szaczku. Nie widział mnie, nie widział mnie, bo cebulę. Haha, frajer. Przepraszam.
Kuźwa, rzeczywiście, jak jest w budynku, to nie widać. A wy co on do mnie mówi, nie widzi mgły. Gdzie to są, kuźwa, geny?
Na zewnątrz.
Jak on mi tu zaraz... Ja jestem w szaku. W szaku? Tak się mówi?
O Boże, ja też jestem.
Nie, ty jesteś w innym szaku.
Wiecie co, ja go, słuchajcie, nie widzę tu nigdzie.
Znaczy, ja już idę sobie stąd.
Kurra!
Kura?
A nie, niszczy tu gena przy mnie.
Ty byłeś daleko
Gdzie to jest
Poszedł.
tam, gdzie wybuchło?
tu?
Tam, koło tamtej, którą zawisła tam. Dobra, ładuje się na mnie. Kurde lipa.
Dobra, to ja robię tego gena w szaku.
Ej, czy my zrobiliśmy w budynku?
No nie.
Nie.
Kuźwa.
Gonisz się z nim, Wojtek?
Tak.
To tylko pamiętaj, żeby do szaka nie iść.
Nie, nie, nie.
Będę krzyczeć?
Ja mam 1/3.
Ostrzegam. O Boże, tu jesteś tu?
On mnie nie goni.
Na pewno idzie do killer szaka.
Tylko kurde, ja się nie wyleczę, bo mam za mało apteczki.
Kuźwa!
Ja tu jestem przy tym, co mijałeś.
Ja za chwilę będę jak kobra, ty. Nie wiem, w którą stronę patrzeć.
Słyszysz, Wojtek?
Prawo, lewo, lewo, prawo.
A nie, dobra jest.
Idzie do ciebie, idzie do ciebie.
Wiem, właśnie widzę.
Okej.
I tam mgła mnie wkuźwia trochę, bo ja go nie widzę. Zbyt dobrze. Poszliście od tego gena, bo ja tu będę gena robić.
On poszedł sobie.
Gdzie?
Aga, Aga, pomacaj mnie, proszę.
O Boże, ty to...
O.
Będę krzyczeć.
Dobra, thank you i robimy od razu.
Jezu.
Kuźwa, on jest u mnie, ale skończę tego gena. Skończę, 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 skończę! Kuźwa, skończyłem, ha, ha, ha.
Dobra.
Ale mnie działa biczysa.
Ja myślę, że tego gena tam na środku nie ma już sensu robić.
Kuźwa! Nein! Zdążę! Nie zdążyłem, palę temu kuźwi.
<clears throat> Bo tam po boku, Aga, jak
No.
Zostaw mnie.
patrzysz na Tomka, to po prawej stronie tam ja robiłem gena i jego mniej więcej w połowie zrobiłem, tylko nie wiem, ile on go zregresował, wiesz?
O. Idę do piwni.
Dobra. Jak do piwni?
No bo byłem w killer szaku.
Aha, okej.
Wiszę.
Jezu, Tomek.
<laughs>
Głośno mówisz.
Lubisz tak.
No tak wiesz, nie za bardzo, nie?
Dobra. Widzisz, Aga, tamten gen po prawej? Ja pójdę po Tomka.
Widzę. Tak? Dobra.
Ja pójdę.
Ja was widzę, a ja jego nie widzę. Aha, bo jego nie widzę, dobra.
No.
<laughs> On tu idzie. O kurw. O Boże, na głowę mi spuszcza.
Dobra, ale widzę, że idzie z drugiej strony.
Aga, bez fetyszy, dobra?
<laughs> Bez fetyszy.
Tomek!
Gora fetyszara.
Gonicie cały czas?
Jest przy mnie, tak? Mhm.
Dobra, to ja zdejmę Tomka.
Naładowuję się.
Macasz mnie od razu, czy później?
Ja myślę... Nie, nie, nie. Ja myślę, że on sobie, wiecie co, naładowanie zostawi. Albo dobra, czekaj, chodź. Skoro on się tam goni z Agą.
Ja się napiję kawy.
Dostanę zawał, przysięgam.
Spokojnie, na sali jest lekarzem. Tu jest!
O nie.
Jezus!
Kuźwa!
Ale lip.
Kuźwa!
Ale...
Aga, dlaczego nie powiedziałaś, że...
Aga...
No on za mną chodził, no kuźwa, a później go już nie widziałam.
Ale
I zmienił dyrekcję.
Kuźwa, znowu nie zdążyłem tą paletę!
lipa.
No to zajebiście, no.
No, ja teraz pewnie dostanę memento.
Aż wybuchłam. No co dlaczego?
Aga, rób gena, rób gena, rób gena, Aga, rób gena.
No szukaj klapy. Ja mam memento.
Co zrobił? No i mi też zrobił moment, tak mi zła. Ja wisiałam?
No.
Ty nie wisiałaś jeszcze chyba. Tak jak ja też nie wisiałem, więc...
Kuźwa, ale wiecie, że on się za mną pszczał?
Właśnie mnie nadział.
A później zmienił dyrekcję i poszedł zupełnie gdzie indziej.
Ale nie, my jednak trochę źle zrobiliśmy, że ogarnialiśmy się tutaj w tym.
Kuźwa, mogliście tam spidajać.
Dobra, mnie memento nie zrobi.
Oj, dobra.
Ile ci zostało gena?
No dopiero zaczęłam.
Aga ma 1/3.
Mhm. Dobra, on wychodzi.
Aga, 1/3 to nie jest dopiero zaczęłaś.
Więc Aga, puść tego gena i się schowaj.
A gdzie?
No do szafy.
On tu już idzie.
Może być na dobra.
Dobra, ja próbuję się zerwać, bo...
Ja przy tym diucie dostanę zawału, przysięgam, nie lubię go.
No i dupa, mam stragla. Aga, będziesz szukać klapy?
Nie, idę po ciebie.
No ale on struneluje.
<laughs>
<laughs>
Struneluję.
On nas truneluje.
On na pewno stuneluje, no.
No już idzie, no. Kuźwa, diut wypierda. Nie wolno!
Pójdź na pierwszy ogień.
Pierdaczaj!
No i pójdzie, ciapnie, no ciapnie mnie na pewno.
Chodź.
O.
No nie, ja mu nie ucieknę. No, nic nowego. Ale nie robi mi memento. Dziwne aż. Chyba że mnie puści. A nie, jednak. To ja już mam memento, Aga szukaj klapy.
A zajebiście.
No, memento.
No, mamento.
Wiecie, że klapa może być everywhere?
Może być everywhere.
No to nasłuchuj.
Uh-uh.
Ach.
O! O!
Masz?
Jaka farciara gugara.
Nice. Czy ty właśnie wbiłaś na wszystkim już adeptów?
Tak, niechcący, ale chciałam cię uratować, no.
Aha, świetnie, Agnieszko, świetnie.
No kuźwa, ale no.
Ale co on miał? On miał barbę.
No ale gówno, ja pierkur.
Pigułę miał, wytrzymały.
A to wiecie, że ja teraz będę ten was coverować.
No teraz możesz.
Co? Jakim cudem ja na was trafiłam?
Jakim cudem ja was trafiłem? Pozdrawiam was.
<laughs> To kuźwa, napiszcie mu adepti.
Jak to?
A nie, to nie ten mordował. Który to?
Adepta chciałem.
A, dobra. Jak to? Ale lip. A przepraszam, to była ta pani, co ją zabiła.
A.
Przepraszam.
Sorry. Jezu.
Pozdrawiamy Shaylighta.
Tak, pozdrawiamy.
Także pozdrawiamy.
Sorry za save. <laughs>
Sorry za save. Dobra, to słuchajcie, my słyszymy się w następnym <laughs> meczu i może uda nam się wbić adeptów.
A czekajcie, ja wbiłem pipkę?
Tak.
Bo nawet nie wiem.
Ja też, ja nawet na to nie patrzę.
Nie.
Dobra, słyszymy się w następnym.
Nie wbiłem.
I Dom Thompsona, Farma Cold Wind. Uciąłem Adze 2 dni, przyznaję się bez bicia.
Tak, konkretnie.
<laughs>
No, aż mnie zabolał brzuch, nie?
Słuchajcie, ja jeszcze dodatkowo Ace'em wziąłem sobie klucz, Aga wzięła klucz, dodatkowo Aga już może grać obojętnie kim chce, żeby pomóc wbić adepta po prostu innym.
Ktoś wybuchł.
Nie ja.
To Tomek. <laughs> Idzie do Tomka.
Nie ma ruiny jakby co.
Jestem w szafie.
Freddy.
Freddy, a faktycznie.
Ja myślicie sprawdzić szafę?
Panie Tomku. Myślę, że tak.
Są dwie.
Było miło poznać Tomku.
No jest Freddy. A, widać po zegarku.
Było miło poznać.
Poszedł do piwni.
Bo tak Tomek chce wbić.
A gdzie jest piwnia? W domu czy w szaku?
To jest chyba szak.
No mały budynek czy duży budynek?
Nie chyba, tego na pewno. Killerszak.
Mały.
Czyli w szaku, dobra. To jestem tu obok, więc...
A duży budynek to jest?
Ten po środku, znaczy tam na boku bardziej, po drugiej stronie.
No tu puka, ale ja nie wiem, czy ja mam przyjść tu do tego... Ej, puka, on jest dalej w tym?
On jest dalej w piwni.
Mów, kiedy wyjdzie.
No dobrze.
Ja chyba zdążę zrobić gena.
Wyszedł.
Okej.
Albo i nie zdążę.
Idzie do mnie? Może nie idzie?
Nie wiem, gdzieś poszedł.
O.
I śpimy.
No. I co on teraz nas widzi lepiej, czy coś?
Dobra.
Ja tego nie wiem, nie kumam.
Nie pamiętam.
Jak śpimy, to będziemy wchodzić w jego pułapki, te czerwone na ziemi, plus jego fejkowe palety.
A.
A możemy się obudzić z genem, jak wybuchnie?
No, możemy.
Okej. O kurde. To on tu przyjdzie do mnie.
To ciasto już leży.
Ciasto.
Casio, Boże.
Ciasto leży.
Casio.
Jest przy domu na wzgórku i obserwuje. Zszedł.
Tego diuta? Czekajcie, wy nie ryzykujcie, ja pójdę po tego kolesia.
Nie wiem, gdzie poszedł.
Jakby co, to ja mam klucz.
Tomek, czy ty jesteś w szaku?
Tak.
Dobra, to ja do ciebie idę i dokończymy tego gena.
Mam połowę gena.
A gadasz radę tam?
No idę, idę, wy nie ryzykujcie, nie? Gorzej, tylko że on tu jest gdzieś.
Jest. No, przykampia trochę. Tomek, mam propozycję. Nie traf w skill checka.
Wybuchnijmy. No.
Dobra.
Ale on tu jest.
Dobra, ale to dobrze, bo my wtedy możemy się, wtedy się wybudzimy, nie?
Wy tam na razie nie ryzykujcie, póki ja ryzykuję, to ryzykuję.
No już zaryzykowaliśmy.
Dobra, odwieszam go.
On idzie czy...
O, w domku był.
Aha, czyli on tam jest cały czas, nie? Kurde. Dobra, zrobiliśmy.
Masz skrzynkę, byś potrzebował.
Nie, nie, ja mam klucz.
Aha.
I jest koło tutaj wisielca, także luzik.
Dobra, to jest następny gen.
Tu jest następny, no. Chociaż też trochę źle robimy, że robimy je tak
Wy tam nie ryzyk fizyk, nie?
Trudno.
koło siebie, bo potem będzie trudniej.
A jak teraz nie trafimy, to nam się nie cofnie ten czas?
Kuźwa, jaki tunel? Tunel!
Nie, na razie tego nie róbmy.
Zostaw go, dude.
To chyba tylko się, jak się obudzimy, Tomek, to...
Dobra.
Okej.
Dobra.
Kuźwa. Dobra, i wy sobie tam róbcie, ja tu się bawię, tutaj jest
Jeszcze dwa geny.
Tu Wojtek na środku, chodź.
też ten...
Za blisko chyba. Tomek, za blisko, za blisko, za blisko tam.
Trudno, trzeba go zrobić tu.
Trzeba się obudzić. O kurde, tam jest zegarek.
Uratowałam tego i randoma.
Tomek, tu był gen, tu jest gen ten...
Uważajcie, na wzgórku będzie widział tą osobę, co robi gena.
Nie widział mnie.
No to mówiłem, żeby nie iść.
Nie widział mnie. Nie widział mnie, on tam kampi.
Halo. Kampi? Halo, random, proszę mnie przyjść uratować, bo i ja cię uratowałam.
Ech.
Halo.
Ja zaraz tam przyjdę chyba.
Widzisz go?
Nie, wy nie ryzykujcie na razie.
Widzisz go?
O kur... Bierz Agę, bierz Agę, bierz Agę, bierz Agę.
Dobra, to... Nie, random biegnie, random biegnie.
Bierzcie, bierzcie, bo on mnie tutaj.
Tomek, random biegnie.
A nie byłem bliżej?
Nie. <laughs> A nie, dobra, mnie olał. A, super.
No co, no to weź, no co ty w ogóle...
Nie, możecie, na spokojnie Agę można zdjąć.
Random! Random zakłóca moją... Aga, chodź za mną. Gena trzeba zrobić.
<laughs> Kuźwa.
Bo ten gen jest painful. Już to Wojtek chyba z nim biegnie.
Tylko chodzi o to, że fajnie by było...
Ale zwali... Ja, ale jestem głupi, a nie.
A nie. Jakby co, mam klucz, pamiętajcie.
Ej, on nie może mnie trafić.
Dobrze.
What the heck? Co on robi?
Gdzie wy jesteście w ogóle?
Oj, przepraszam.
No Wojtek chyba gdzieś nas na minę chce pieprzyć.
Znaczy ogólnie jak mnie pijdojnie, to ja... No właśnie mnie
Zostawił
Zostawił mnie.
pijdojnie!
mnie.
No bo ja jestem, kuźwa, na trafnięcie, no. Idzie do ciebie, Tomek, uciekaj!
A ja zostałem przy tym genie.
Ja leżę na palecie, jakby co.
On goni
Ja tu z
Ale róbcie
mnie.
randomem robię gena.
geny. I to dzielę, że tutaj jest gen prawie na dokończenie.
On nie umie nim grać.
Także naprawcie tamten i chodźcie tu koło mnie, jest gen na dokończenie. I będzie luzik.
Dobra, ja idę cię podnieść, bo już tam go kończy.
Zostawił mnie.
Jesteś ogarnięta?
Na 3/4.
Życiowo? Nie.
Wojtek? O Boże.
Ale zwaliłem, myślałem, że kurde.
Jak to się wydarzyło? No nie. Ej, paleta, paleta, dude!
Jak do tego doszło? Nie
Co on
Kuźwa.
wiem.
No paletę miał rzucić.
Ale miał opóźnienie.
No nie, i teraz idzie do was, nie? No.
Kura, kura!
<clears throat>
Dobra, podniesie mnie.
Ale kupa.
Skończcie tego gena tu szybko, bo on mnie telepie.
Szybko tego gena! Dobra, Aga się rzuciła jak ryksio na szynkę.
Tak, dobra, jest.
Brawo.
Dobra, nice.
Cool.
Aga.
Ja muszę się iść naprawić i zaraz idę ratować Wojtka.
Dobra, to ty ratuj Wojtka, a ja szybko lecę do Tiur i je otwieram.
Tak, bramę rób. Tak, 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 ja tu się naprawię. Chyba, że...
Nie wiem, gdzie poszedł, zniknął i nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest. Chyba randoma goni?
Przy mnie go nie słyszę.
Ktoś tu teraz biegnie. Wydaje mi się, że go goni chyba go...
Do mnie random, random wypierniczaj.
A nie, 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 on jest przy mnie, on jest przy mnie.
Dobra, to ja się naprawię i idę cię ratować.
Musicie bramy dziabnąć. Tomek, ty się ulecz.
Otworzyć całe? Ja już bramę otwieram.
Aha, to ty jesteś tam, dobra.
To ja jestem tu dziabnięta, naprawię się i idę po ciebie.
Dobra, ale on tu jest cały czas.
No to no...
3, 2, 1.
Tylko nie otwieraj jej.
Kuźwa, po...
Nie otwiera się, Tomku, jak ktoś wisi.
Nie?
Nie, nie, nie.
Nie, głuptasie.
Idź robić drugą, idź robić drugą. Po przeciwnej stronie jest.
Kuźwa, Wojtek, gdzie jest drugi?
Nie w tą stronę, Tomek.
Słyszę go.
Mogę już ten się ściągać?
Wojtek, ja muszę uciec.
Nie ma go. Dawaj, Aga, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dobra, ja ściągam, idę.
Ja no i nie.
To uciekaj.
Uciekaj, Tomek.
Jeżeli możesz, to uciekaj.
No uciekam, tylko to nawet nie ma palety.
Gdzie był ten, Wojtek, te brama?
Tu jest naprzeciwko, naprzeciwko.
Dobra, random, sorry, ale wpierniczę cię na minę, chodź tu.
Nie, Tomek, otwieraj i uciekaj!
Że on mnie goni, odeszłem od bramy.
Kuźwa.
Gdzieś tu jest.
Ty się, Wojtek, tam Nie, ty nie możesz się leczyć.
Ja się nie uleczę.
Czekaj, random.
Dobra, to ja tu próbuję.
Nie, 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 otwieraj, otwieraj, Aga.
Otwieram.
Słuchajcie, Kasy mnie obudził. Kasy, może byś mnie wymacał?
Ale nie otwierać całkiem, nie?
No, no nie, no.
Zrobię na...
Czemu? Całkiem.
Nie, bo...
Nie, całkiem to nie, ale bo mnie Aga jeszcze tu podleczy, żebyśmy, wiecie.
No to ja już jestem przy bramie.
On tu idzie, Aga.
Random otwiera.
Idzie?
Idzie, no i on mnie dziabnie.
Chodź.
On mnie dziabnie.
Nie, chodź! Dlaczego?
Wojtek?
Oh. Aga, uciekaj.
Kuźwa. Bez sensu.
Czemu? Ty wisiałeś już, Wojtek?
No muszę iść, no.
Raz wisiałem.
Czemu?
Dobra, to czekaj, idę po ciebie.
Nie. To gówno.
Kurde, ja źle zrobiłem.
Random kark się skręcił.
Ja źle zrobiłem, że wyszedłem w ogóle, wiesz?
Czemu ty nie byłeś przy bramie? No i że cię zobaczył, no.
Mam klapę.
Ja myślałam, że przy Tomku jest.
No i nie sabotuje, nie zdąży.
Gdzie ty jesteś? Tu.
Dobra, powiesił mnie.
Kuźwa, no i bez sensu.
Powiedz, gdzie idzie.
Ej, przy klapie, klapa tu jest.
Dawaj, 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 Tomek!
Klapa. Uciekajcie.
Gdzie jest klapa?
Tu, za wami, za wami, za wami, za wami.
Tu. Mam uciekać?
Klapę otwieraj. Nie, no możesz, uciekaj.
Uciekaj, klapą, klapą! Ale kurde, ten koleś został, o ja...
Klapą, klapą. Ale jest zamknięta brama. Tu, uciekaj, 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 dobra.
Jak jest zamknięty?
Zamknięta, są te szpony.
Dobra, uciekam, uciekam, ha, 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 uciekłem.
Ale Boże.
Brawo!
Ale on, ten koleś chyba...
Uciekłem.
No trudno.
On umarł.
No trudno, no ktoś się musiał poświęcić.
O.
Dla sprawy.
Ale byliśmy adepta.
No.
Brawo.
Kurde, szkoda tego typa mi. Ale jakby był z nami głosowo, to by wiedział i by tam się poszedł w naszą stronę, kurde.
No ale co zrobicie?
No.
Ale wiecie, żebyście nie zrobili. Tomek, ty byłeś dziabnięty. Tomek, ty byłeś cały, ale mógłby cię przypierdolić i...
Znaczy ja powiem tak, gdybym nie wyszedł wtedy, Aga, z tamtej zakamarki, jak ty otwierałaś bramę,
A, brawo.
Tamtej zakamarki.
To by było dobrze.
to byłby ten, ale ja właśnie chciałem pójść do ciebie, tylko że on zaczął iść i on mnie zauważył.
No wiem, widziałam to.
Ale dobra, słuchajcie, najważniejsze, że mamy wbite, więc z Tomkiem mamy Ace'a
Brawo.
Tak, mamy.
zaliczonego, Aga tak, Aga też ma zaliczone już wszystkie, więc w następnym będzie najprawdopodobniej u mnie kto?
Brawo.
Chyba Lori mi...
Nie wiem.
Albo nie, Stevie będzie, bo na Stevie nikt z nas nie wbił.
Ja nie wiem.
Więc będzie Stevie i Lori.
Tomek, ty masz Sheryla i Quentinę.
Dziękuję.
Także zobaczymy, jak to wyjdzie.
Bo ostatnio zapisałam, mówię, kuźwa, ten nie będzie pamiętał.
<laughs> Dobra, moi drodzy, słuchajcie, my wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy.
Danke.
Mam nadzieję, że odcinek z Dead by Daylight wam się podobał. Była ze mną Agnieszka, był Tomek.
No.
Byłem.
No i słyszymy się w kolejnym za tydzień, także trzymajcie się, cześć i pa!
Pa, pa!
Pa.
No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa pa!